Elo dziczki, tu Iwan. Leżę teraz na miejscu mojego dzisiejszego noclegu w jednej z jaskiń. Nie będę podawał lokalizacji. Znałem ją wcześniej, kiedyś tu byłem z moim ziomeczkiem Sebą. Pozdrawiam cię, Seba. Powiem wam, że naprawdę, naprawdę dobrze się wyspałem. Teraz trzeba się zebrać, spakować, już świta i ruszyć dalej. A teraz jestem na górze Zborów przy wybudowanej przez hitlerowców wieży triangulacyjnej. Ha! Ciekawe, ilu z was wie, co to jest. Ja musiałem sprawdzić w Wikipedii. Za wieżą w tamtym kierunku Podlesice. Pokazałbym wam, ale niestety jest taka mgła, takie mleko, że niewiele byście zobaczyli. Wieżę też chciałbym wam pokazać w pełnej krasie, ale no nie jestem w stanie. Może jak zejdę na dół, uda się ją uchwycić. Jeżeli nie, spróbuję zrobić jakieś zdjęcie albo wygooglować, bo teren dalej, z którego mógłbym ją uchwycić, jest pokryty wodą. Skały wapienne plus woda to nie jest dobry pomysł na chodzenie. Można sobie zrobić krzywdę. Okej, ja się teraz biorę za śniadanie. Życzcie mi smacznego. Jak mówi stare przysłowie, dystans rozwiązuje wiele problemów. <laughs> Nie jest takie stare i wymyśliłem je teraz na biegu, ale po odsunięciu się widać tą wieżę triangulacyjną, mam nadzieję, w pełnej krasie. Lecę dalej, już syty po śniadanku. Jak chcecie się zgubić, to weźcie mnie na wyprawę. <laughs> Po prostu mam czarny pas w gubieniu się, ale jak widzicie, póki co tyle, ile razy się zgubiłem, tyle razy udało mi się odnaleźć, więc ćwiczenie czyni mistrza. Jestem dokładnie z drugiej strony góry Zborów niż chciałem być.
Jeżeli widzicie ten kabel, ten słup telefoniczny za mną, to dokładnie na tej samej linii jest wieża triangulacyjna, przy której jeszcze przed chwilą byłem. Zacząłem schodzić dokładnie z przeciwnej strony niż teraz jestem. I jak widzicie, trafiłem tutaj. A chciałem trafić dokładnie z drugiej strony, wbić się na zielony szlak, a później dojść do miejsca docelowego. No niestety <laughs> dzięki moim skillsom jestem w plecy o kilka kilometrów. <laughs> Powiem wam szczerze, jest niedziela i w ogóle mnie to nie martwi. Lecę dalej, hejka. Idąc czarnym szlakiem na Huciska i później na Mirów, trafiam przypadkiem na coś takiego. Proszę bardzo, umocnienia z 1944. Za mną betonowy koch, bunkier, kosz, bunkier, nie wiem jak to nazwać, nie wiem jak to przeczytać. Ale fajnie, coś nowego. Takiego czegoś jeszcze, takiego bunkra jeszcze nie widziałem. Lekko wieje, ale mam nadzieję, że to nie przeszkodzi w odbiorze. Urok Polski i wszelkich zielonych terenów, jakie udało mi się poznać. Mniejsze, większe, ale wysypiska, dzikie wysypiska śmieci. Nie potrafię tego zrozumieć. Ja nawet jak załatwiam swoje potrzeby w terenie, to zabieram ze sobą papier toaletowy, żeby nie brudzić. Mam worek higieniczny na takie rzeczy i zabieram go ze sobą. A ludzie piją, jedzą, używają. Nie chce im się przejść kilkaset metrów do śmietnika albo schować w plecak, to rzucają w ziemię. Nie szanuję tego. Nie toleruję tego, nie lubię tego. Jeżeli zdarzyło ci się kiedyś rzucić śmieć, papier na ziemię, to grożę ci palcem. Nie rób tego więcej. Za mną zamek w Bobolicach, odrestaurowany kilka lat temu przez senatora hrabiego Laseckiego. Ma to swoje dobre i złe strony, ale o tym później.
Miałem co nieco o plusach i minusach. Niewątpliwy plus widzicie za mną, dalej za mną. Ten wspaniały, wspaniały, odrestaurowany zamek w Bobolicach. Kiedyś, te kilkanaście lat temu, to była rudera. Polecam sprawdzić w sieci, kamień na kamieniu. Ale z minusów to jest to, co widzicie zaraz za mną, czyli ta zielona siatka. Niestety cały teren Mirowa i Bobolic jest tą siatką otoczony. Zakaz wejścia lub złotóweczki płać. No, z jednej strony rozumiem, z drugiej nie mogę się z tym pogodzić. No ale wiem, że to może brzmieć jak typowa polska cebula, ale uważam, że takie miejsca powinny być do użytku wszystkich. Zawiało socjalizmem. I ja tego nie mówiłem głośno, ale miejscowi mówią, że w paru miejscach siatka jest uszkodzona i tak można się dostać do środka, ale nie słyszeliście tego ode mnie. Wbijamy do Mirowa. Przed nami Mirowski zamek w pełnej krasie. Jest obecnie restaurowany. Idzie to wolniej niż z zamkiem w Bobolicach, ale historia z płotem jest taka sama. Więc panie hrabio Lasecki, grożę panu palcem. Niech pan nam pozwoli tam wchodzić. Wiem, że to się wydaje 7 złotych. 7 zł razy 10 dni urlopu. Trochę się tego robi, prawda? Polecam ten sklepik. Jedyny prawilny sklepik spożywczy w Mirowie. Na Jurę jeżdżę od 2006 roku i od tego czasu zawsze staram się odwiedzić ten sklepik i zamienić chociaż parę słów z panią, która jest właścicielem. Lecę na jakieś małe zakupki. Mirów zostawiamy za płotem i ruszamy dalej. Teraz Łutowiec.
Osobliwa kapliczka w tym Łutowcu, <laughs> właściwie przed Łutowcem, za Mirowem. Znam to miejsce, ilekroć tu razy tu przechodziłem, kapliczka była zamknięta, dziś jest otwarta, więc w awaryjnej sytuacji mogłaby służyć za nocleg improwizowany. Wam ją pokażę od środka. Miejsca niewiele, ale w razie awarii lepsze to niż nic. Łutowiec za 2 km. <laughs> Jutro zjawię się w Łutowcu. Lecę do mojego znajomka Darka, do szkoły Fundacji Elementarz w Łutowcu. No ale dzisiaj nocleg w terenie. <laughs> Nie będzie to Łutowiec. Śliczne znalezisko w lesie. <laughs> Uwielbiam takie rzeczy. Szkoda, że nie ma reszty. Ale świeżynka. Widać jeszcze resztki nieogryzionego mięsa. W przygotowaniu wywar z igieł sosnowych. Właśnie się zaczął gotować. Potrzymam go ze 2 minuty na ogniu, a później przeleję do kubeczka termicznego. Będę sobie na bieżąco pił. A za chwilę biorę się za jedzonko, za przygotowanie jedzenia. Dziś na obiad szef kuchni poleca kuskus z warzywami w zalewie, a do tego trochę przecieru pomidorowego. Coś mi... A, i cebula. <laughs> Cebula, nie mogło zabraknąć cebuli w potrawie, którą robię. Coś mi się zdaje, że będzie wypas rarytas.
A tak wygląda gotowa potrawa. Kuskus, woda, przecier pomidorowy, 1/3 cebuli, warzywa w zalewie olejowej z przyprawami i składnik X, czyli parę kosteczek żółtego sera. Ładnie się zapiekł. Sprawdzimy, jak smakuje. Widzicie serek? Zajebiste. Spód się lekko przypalił, ale powiem wam, ciepłe, smaczne, w brzuszku. <laughs> Odrobina węgla na dnie nie ma żadnego znaczenia. Okej, możecie mi życzyć smacznego.